Cześć kochani, witam Was bardzo gorąco na kanale Gotować Każdy Może. Dzisiaj najprostsze ciasto na świecie. Najprostsze ciasto, jakie kiedykolwiek robiłem, które po prostu robi się naprawdę, naprawdę w trybie natychmiastowym wręcz. To, co chcę Wam zademonstrować przede wszystkim, to, że naprawdę nie trzeba bać się pieczenia jakiegokolwiek ciasta. Jeżeli nie wyjdzie, to po prostu nie wyjdzie. Jeżeli wyjdzie, to będziemy naprawdę zadowoleni. Najpierw oczywiście zabierzemy się za zrobienie naszej masy na ciasto. Co jeszcze będzie nam potrzebne do naszego przepisu? Rabarbar. Rabarbar, który będzie grał główne skrzypce. Ja kiedyś na kanale robiłem już to ciasto, ale robiłem je z jabłkami. Bodajże chyba to był nawet mój pierwszy film, który właśnie Wam się ukazuje w filmach proponowanych na górze. Tam oczywiście robiłem jeszcze dodatkowo sałatkę, która również smakuje wyśmienicie. A dzisiaj rabarbar. Rabarbar, ciasto rabarbarowe, taki placek rabarbarowy, który zrobię dla Was. Wtedy robiłem właśnie z jabłuszkami. Najpierw, tak jak wspomniałem, zabieramy się za samo ciasto. Ciasto będzie przygotowane z masła, płatków owsianych. Ciasto, które będzie naprawdę zdrowe, moi mili. Dodaję dosyć sporo i ja dodaję pół, pół, 3/4 takiego kubeczka, czyli mniej więcej 250 ml szklanki takiej zwykłej. Ale ja dodaję 3/4, nie cały kubek, 3/4 kubka, oczywiście cukru, mówię o cukrze. 3/4 cukru. Oczywiście Wy samą słodycz będziecie mogli sobie regulować sami, dlatego że Wy wiecie, jak dla Was najbardziej będzie smakowało, czy odrobinę bardziej kwaśne, czy bardziej słodkie. Ja lubię słodkie, dodaję 3/4. Oczywiście jeżeli Wy chcecie, możecie dodać całą szklankę cukru, nawet półtorej. Oczywiście musicie pamiętać o tym, że to będzie bardzo, bardzo słodkie. Rabarbar sam w sobie jest kwaśny, względem czego dlatego ja dodaję, lubię taki umiarkowany smak, nie za słodki, nie za kwaśny, dlatego dodaję 3/4 szklanki cukru. Jest to i tak dużo, ja zazwyczaj cukru nie dodaję aż tak dużo do jakichkolwiek ciast, zazwyczaj korzystam z miodu, ale dzisiaj ze względu na to, że to jest właśnie rabarbar, że rabarbar gra główne skrzypce, dlatego dodam cukier. Tutaj praktycznie rzecz biorąc jest przygotowane teraz z tym tłuszczem, czyli masło, które dodałem wcześniej w kostce, mniej więcej około 150 gram masła, 3/4 szklanki cukru oraz płatki owsiane. I to teraz po prostu zagniatamy. Musimy to zagnieść, musimy to wymieszać. Podejrzewam, że odrobinę tego masła będzie za mało, dlatego ja jeszcze dodam odrobinę masła.
Ale to za momencik, najpierw postaram się zagnieść to, co mam tutaj. I to będziemy piekli, kochani, 185 stopni, mniej więcej gdzieś około pół godziny czasu. Mój piekarnik się już nagrzewa, względem czego ja praktycznie rzecz biorąc już za moment to będę wstawiał. Oczywiście musimy to zagnieść, tak? Także to musicie pamiętać. Rabarbar ze skórki. Także z chwilą, kiedy to obierzemy, on praktycznie rzecz biorąc musimy go pokroić, a następnie dodać do naszego ciasta. Jeszcze odrobinkę, chyba odrobinkę masła będę musiał dodać, ale to już jest praktycznie, albo nie, nie kochani, to już jest wystarczająco tłuste. On się wymiesza, jeszcze ten cukier, który dodałem do środka, on zwiąże tą całą moją masę. Ja mówię, tak jak ja Wam już wspominałem, 3/4 szklanki cukru, nie jest to ani za słodkie, ani za słone. Dlaczego jeszcze musimy pamiętać? Tutaj dodałem 3/4 szklanki cukru, ale do mojego rabarbaru również dodam niespełna, nawet nie pół szklanki cukru. Dodam mniej więcej gdzieś około 2-3 łyżek i to w tym momencie będzie się tak łączyło. Ten cały smak tych wszystkich, tego właśnie rabarbaru, tego cukru, tych płatek owsianych będzie się łączył. Oczywiście wersja zdrowa tego ciasta jest oczywiście z chwilą, kiedy dodamy miód, ale no akurat dzisiaj tyle miodu nie posiadam. Zazwyczaj mam w rezerwie gdzieś słoik miodu, ale dzisiaj no niestety nie mam takiej opcji, więc jest to troszeczkę wersja uboższa i nie aż tak zdrowa oczywiście jak to ciasto, nie aż tak zdrowa jak to ciasto, które robiłem właśnie z jabłka. Nie, tam chyba też dodawałem cukier, no niestety, ale na pewno jest to bardzo, bardzo smaczne ciasto. Dobrze, nasza masa jest już zrobiona, kochani, także ja już wyjmuję blaszkę, kroję mój rabarbar i robię już moje ciasto. I wkładam do piekarnika. Moje ciasto jest już przygotowane, znaczy ciasto, cała ta baza pod moje ciasto jest już przygotowane. Tak jak chcę Wam jeszcze tylko przypomnieć, płatki owsiane, cukier oraz masło, które dodałem właśnie do mojego spodu, jak i takiej kruszonki, którą posypię na wierzchu.
Oczywiście najpierw wykładamy tutaj ten cały spód, zarówno spód, jak i wierzch, czyli cała ta kruszonka będzie zrobiona z tego samego, czyli właśnie z tych płatków owsianych, masła oraz cukru. To będzie... Także dlatego właśnie Wam wspominałem o tym, że jest to jedno z najbardziej prostych ciast, jakie kiedykolwiek robiłem. Naprawdę nie trzeba wielkiej filozofii, żeby je zrobić, a ciasto smakuje naprawdę rewelacyjnie. Kochani, spód jest już zrobiony, tak? Teraz <clears throat> wysypujemy właśnie ten rabarbar, który najpierw umyłem, obrałem, a następnie pokroiłem właśnie w taką kostkę. Taka kostka w zupełności wystarczy. Wysypało mi się tutaj <laughs> troszeczkę więcej. Wysypujemy tutaj. Rabarbar jest kwaśny, względem czego musimy pamiętać, aby dodać jeszcze tutaj właśnie do tego naszego rabarbaru odrobinę cukru. Jest to zrobione. A następnie wysypujemy naszą kruszonkę na wierzch. Okej, moi mili, tak przygotowane ciasto wkładamy do piekarnika 30-45 minut, temperatura 180 stopni. Także widzimy się za niedługo.
Ciasto już
Wystygło. Ja oczywiście jeszcze położyłem kleks takiej śmietany, bo uwielbiam właśnie ciasto rabarbarowe z bitą śmietaną. Także test smaku już zaraz sprawdzimy, co tu nam wyszło. Kochani, ten rabarbar, dodałem odrobinę cukru do niego, ale on jest nadal kwaskowy. Oczywiście ten spód, jak i kruszonka są słodkie, także naprawdę komponuje się obłędnie, obłędnie. Jest to naprawdę bardzo proste ciasto, bardzo w miarę szybkie do zrobienia i wyjątkowo smaczne. Także oczywiście, jeżeli Wam się podobał mój film, zapraszam Was do subskrypcji, do komentowania, udostępniania, lajkowania moich filmów. Do zobaczenia następnym razem, a ja zabieram się za moje ciasto rabarbarowe. Cześć, trzymajcie się i życzę Wam smacznego. Poezja. Takie proste, a takie smaczne.